Tak więc przed Państwem kolejny, ale zarazem najlepszy w naszym mieście tor. Jak mówią o nim jego autorzy, jest on największym profesjonalnym torem na Podkarpaciu. Tak więc nie będziemy już zmuszeni odwiedzać Tarnowa i Lublina, by zasiąść za sterami gokartów.
Sami z kolegą Mateuszem interesujemy się kartingiem, no i znudziły nam się już dalekie wyjazdy do Tarnowa, do Lublina, do Częstochowy. I powiedzmy jakiś rok temu intensywnie zaczęliśmy szukać lokalizacji na, na taki tor. No jak widać uda, udało nam się to.